Nie, jeszcze... <laughs>
Teraz pytanie.
Jeszcze raz, cięcie.
Teraz.
Jeszcze raz, jeszcze od nowa nagrywam. <laughs> Nie będziesz mnie na moim kanale obrażał. Cześć, tu Ania. Dzisiaj nagrywam dla Was kolejny tag. Teraz słynny tag z pytaniami.
Tak z pytaniami, a tu słynny Patryk, także tak.
Izabela będzie nam zadawać pytania, a my będziemy podnosić łapki.
Oni nie wiedzą, kto to jest Izabela.
Nie muszą wiedzieć.
Izabela jest naszą tajemniczą asystentką. Tak?
Jak chcecie zobaczyć Izabelę, to musicie dawać łapki w górę.
Dobrze, ale wracając do tematu, moim gościem dzisiaj jest Patryk z kanału Kameralnie. Powinniście go kojarzyć, jak nie kojarzycie, to link do jego kanału jest pod spodem. On nagrywa wywiady z youtuberami w samochodzie.
Dzień dobry.
I będziemy odpowiadać na pytania. Jeżeli odpowiedzią na pytanie będę ja, to podnosimy prawą rękę i to będzie Ania.
Brrr.
Jeżeli odpowiedzią na pytanie będzie Patryk, to podnosimy lewą i to będzie P. Tak?
Tak.
Nie jest to jakoś super trudne. Dobrze, Izabelo, prosimy Cię o pierwsze pytanie.
Kto więcej spędza czasu w łazience?
Ania więcej czasu spędza w łazience, bo ona się kąpie.
A Patryk bierze prysznicę.
Tak. Ja kiedyś widziałem na takiej stronie, były takie kartoteki policyjne i tam było zdjęcie faceta, który zasnął w wannie i spalił się na takie jajko. I ja cię tak, wiesz, jak ty mi mówisz, że leżysz w wannie, to ja cię tak cały czas widzę.
Ale co, jeszcze raz.
Była taka strona rotten.com.
Spalił się ale on się spalił w wannie, bo to tam...
Bo leżał za długo w ciepłej wodzie. Nie można tak robić.
Ja lubię leżeć tylko
Dlatego wchodzi się pod prysznic, tak jak ja to robię.
ale mi dobre pomysły przychodzą w wannie, ja się mogę zrelaksować i mogę sobie filmiki na YouTubie pooglądać i...
Ale już ci mówiłem, powtórzę to jeszcze raz. Najlepsze pomysły przychodzą na kiblu.
Nie, w wannie.
No ja nigdy wannowiczów nie zrozumiem, bo to jest bez sensu. To jest strata czasu po prostu.
Wszyscy, którzy kochają wannę, łączmy się. Wanna jest...
Kciuki w dół.
<laughs> Wanna ma tylko sens, prysznic nie.
Kto ma większe cycki?
Ania ma większe cycki.
No jaha. Patryk może kiedyś się dorobi, jak będzie, wiecie, pakował.
Ale ja mam męskie cycki. Znaczy ja kiedyś pakowałem i miałem nawet prawie kaloryfer. I nawet mama powiedziała, że wow, Patryk, masz kaloryfer, jak zdjąłem koszulkę przy niej.
Tylko mama.
Tylko mama niestety.
Kto jest bardziej oszczędny?
Okej. Tym razem jestem przekonany, że niech to będę ja. Ale nie wiem dlaczego możesz to umotywować, bo ja w ogóle tak <laughs> nie muszę kupować ciuchów
Patryk nie robi holi zakupowych, tak? <laughs> I nie kupuje świeczek i...
i nie wydaję swojej kasy.
Tak, no Patryk generalnie wydaje mniej niż ja.
No bo ja nie wydaję na pierdoły. Jak mam pieniądze, to chociaż czasem mi się zdarza, no.
Tak. Mężczyźni tak mają, że wydają na konkrety, a kobiety wydają na więcej drobnych rzeczy.
Tak, bo mnie te drobne rzeczy nie są w ogóle potrzebne. To
No, mi są wszystkie potrzebne, jak widzicie, no.
jak macie samochód, to się zbiera na co? Na lakier, na blacharkę, tak? To są rzeczy, na paliwo, o.
Mhm.
I to trzeba trzymać.
Ja też zbieram na lakier i na blacharkę.
No. Blachara!
<laughs> Dobra, Izabela, lecimy dalej.
Blachara!
Kto ma lepsze poczucie humoru?
Patryk ma lepsze poczucie humoru, nie Ania.
Ania. Ania.
Ja mam lepsze humoru, poczucie, tak też można, bo mam poczucie, że ten humor mam.
Patryk ma poczucie humoru takie inteligenckie, specyficzne,
Specyficzne. Jak ja mówię żart, to ludzie dzwonią pod 112.
a ja mam takie bardziej prymitywne, ale więcej osób się śmieje.
Bo wiedzą, że się mogą śmiać. Jak ja mówię żart, to nikt nie wie, że może, czy może się śmiać.
Tak, tak.
Kto ma lepszy styl ubierania się?
Patryk ma lepszy styl ubierania się.
Tak, Patryk wygrywa tutaj akurat, no dzisiaj się nie postarał, <laughs>
No bo pojechałem myć samochód, a przypadkiem wylądowałem u ciebie.
ale Patryk generalnie ma bardzo fajną kolekcję butów i ma bardzo ładne buty, wszystkich mu zazdroszczę.
Sorry. Co mam fajne? I że też się podobno podobało.
Jasne.
Podobały.
Tak, no generalnie Patryk ma bardzo dużo bardzo fajnych butów, za każdym razem podziwiam jego buty i utrzymuje je w dużo lepszej stanie i lepszej czystości niż moje obuwie.
Mówiłem ci, że buty są jak samochód, prawda? To jest taka wizytówka faceta.
No, ja na przykład mam jedne buty na cały sezon i chodzę w jednych butach tylko.
Muszą być czyste. A ty mówisz, że jestem estetą. No to nieprawda, po prostu to...
<laughs> Jak chodzimy na spacery, to generalnie ja chodzę przez najgorsze błoto, a Patryk gdzieś tam biega po jakichś chodnikach.
Nie, ja idę razem z tobą, bo żebyś nie mówiła, że jestem taki francuski piesek. No, dlatego drepczę za tobą. I potem mam brudne buty.
Tak, a ja mam czyściutkie.
Nie, ty też masz brudne buty.
<laughs> Nie no, ja po prostu nie patrzę na nie tak często.
Kto ma większe powodzenia u płci przeciwnej?
Ania ma większe powodzenie u płci przeciwnej. Natomiast w ogóle nie wiem dlaczego.
Dzięki, Patryk.
Proszę. <laughs>
<laughs> Mógłbyś koleżance coś miłego powiedzieć, a nie.
Wiem, dlaczego masz większe powodzenie. No, oprócz tego, że jesteś bardzo urodziwą dziewoją, białogłową, to masz pewne atrybuty, które na pewno przyciągają mężczyzn. Tak. Ja tych atrybutów nie mam.
Magistra.
Też.
Kto ma mocniejszą głowę do alkoholu?
Patryk.
Patryk. Ania nie pije alkoholu, tylko Patryk pije, więc generalnie samo przez się się rozumie, że...
Ja umiem dużo wypić. Dużo. Ale abstynenci są zawsze podejrzani, nie? Nie uważasz tak?
Tak, też tak uważam. Ja nigdy nie ufam abstynentom.
Ja tak myślę. Ja zawsze się boję tych, którzy nie piją.
No dlatego Patryk się mnie boi generalnie.
Nie, to ty się mnie boisz.
Kto więcej śpi i jest większym leniem?
Ja
Tak, Patryk więcej śpi i jest...
jestem leniem. No, tak jak wiesz.
Ja więcej filmików kręcę.
Wstaję o 11 i siedzę, żeby wydobrzeć, bo są dwa typy, gdzieś tam widziałem.
No Patryk idzie spać o drugiej.
Tacy, którzy wstają i są rzeźcy od razu, a ja wstaję i jestem przytłoczony tym początkiem dnia i tak z godzinę potrzebuję, żeby dojść do siebie, więc się...
Tak. No ale chodzisz spać o drugiej, więc to się tak...
No bo inteligenci to mają do siebie niestety.
A ja chodzę spać o drugiej i wstaję o piątej i potem zasypiam na spotkaniach towarzyskich po południu, bo jestem taka zmęczona.
No ale jak nie masz pracy, to nie chodzisz tak wcześnie spać.
No to prawda. To nie chodzę.
Jak nie pracuje, to idzie później. Oczywiste.
Tak, znaczy nie, jak nie pracuję, to śpię dłużej.
Tak, o to mi chodzi.
No.
Kto ma więcej znajomych?
No Ania ma więcej znajomych. Ja w ogóle nie, możecie sobie face'a obczaić.
Tak, ja mam więcej.
Kto jest mądrzejszy?
Ja mam problem z tym pytaniem.
No,
To jest taki konwenans, jak w brytyjskim parlamencie.
że tak, że...
Brak wotum zaufania, wychodzimy gęsiego.
Kiedy może jestem mądrzejsza?
Dlaczego? No nie, bo nie ma dla mnie odpowiedzi na to pytanie, dlatego ja pokazuję dwie łapki w górę.
Płynie ze mnie ta mądrość życiowa.
Żadna mądrość. No dobrze, radzisz mi czasem. I to, no Ania mnie zna najlepiej, ona mi zawsze poradzi, ja wiem się do kogo mam się zwracać.
Aha.
I to jest bardzo ważne, tak. No dlatego dobrze, uznajmy, okej, Ania, dobra, masz to ode mnie, masz ten bonusik, masz taką łapę w górę, taką dużą. Niech będzie, że ty jesteś mądrzejsza.
Dzięki.
Proszę.
Kto lepiej gotuje?
I co, znowu mam powiedzieć, że ty, tak?
<laughs> Znaczy, to jest akurat wymuszone.
Bo Ania dzisiaj zrobiła sos czosnkowy i już myśli, że jest taka dobra w gotowaniu.
<laughs> Tak, i to jest wymuszone. <laughs> To jest akurat wymuszona odpowiedź, tak.
Znaczy, ja jeszcze siebie nie sprawdziłem tak dobrze kulinarnie. Ja umiem robić tylko makarony, także jak ktoś lubi.
Patryk raz w życiu zrobił makaron, ja go nie jadłam jeszcze.
Nie raz w życiu, nie raz w życiu. Moja mama jadła na przykład mój makaron.
<laughs> No ale mama zawsze kocha dziecko, znaczy ci nie powie prawdy.
Ale nie, moja mama jest obiektywna właśnie. I moja mama zawsze mówi, że jakby było źle, to by nic nie powiedziała. I o to chodzi. Bo twoja mama tak nie mówi.
Aha. No ale ja gotowałam komuś więcej niż mamie.
I co mówili?
No Bobo na przykład nienawidzi tego, znaczy nie przypada za moją kuchnią, tak to nazwijmy, ale wszyscy inni ludzie są bardzo zadowoleni. <laughs>
Kto jest ładniejszy?
No jasne, że ja.
Bo jesteś kobietą, to dlatego, tak?
Mhm.
Aha, czyli mam zweryfikować swoją odpowiedź w takim razie. Że trochę mi się P rozmazało, <laughs> bo tak często pokazuję. <laughs> To co Ania. No Ania jest ładniejsza. Ania jest naprawdę piękna kobieta.
A co, uważasz, że jesteś ładniejszy?
Nie, nie, absolutnie. To był żart. To była taka... Tak w ramach kurtuazji powiem Ania.
W ramach kurtuazji spadaj.
<laughs> Nie spadaj. No, jesteś ładniejsza, obiektywnie.
Żebym ja ci nie zrobiła kurtuazji. <laughs>
Nie, dobrze, jesteś obiektywnie, jesteś ładniejsza.
Kto lepiej tańczy?
No ale chyba Ania, nie?
No ja, że ja.
Tylko zależy w czym.
Znaczy,
Ja foxtrota na przykład lepiej tańczę niż Ania.
tańczysz
A Ania z kolei we freestylu jest lepsza.
foxtrota?
Co?
Tańczysz foxtrota?
No to oczywiście.
Znaczy nie, Patryk się, znaczy tym się różnimy, że Patryk słyszy rytm, ja w ogóle nie słyszę rytmu.
Ja słyszę? A skąd wnosisz?
No, jak tańczyliśmy, no to widziałam, że ty słyszałeś rytm. Ja
No to w takim razie odpowiedź brzmi tak.
Nie, ale i tak ja lepiej tańczę, ja się lepiej ruszam, tak? Ja poza tym ja patrzę, jak ludzie się ruszają i wiem, jaki jest rytm. Ja mam trochę problem z rytmem, delikatny.
Czyli tańczysz według ludzi.
Ja tylko patrzę, w sensie jak rytm leci. Ja potrzebuję metronom.
Metronomii?
<laughs> Potrzebuję metronom, ale jak już mam metronom, to wiecie, mam te kocie ruchy.
No Jesus.
Kto podejmuje decyzję?
Te pytania są tendencyjne.
<laughs>
No dobra, no Ania no podejmuje decyzję.
Znaczy, my nie podejmujemy żadnych istotnych decyzji, więc...
No bo to takie związkowe pytanie, nie?
Tak, to jest... No bo to jest chyba...
Nie komunistyczne, takie związkowe.
Mi się wydaje, że to jest taki tag dla psiopsiółek.
Też mi się tak wydaje, ale jest fajnie.
Kto lepiej prowadzi auto?
To jest oczywiste.
No wiadomo, że Patryk. Patryk bardzo dobrze prowadzi samochód.
Jestem najlepszy.
I generalnie porusza się doskonale po Warszawie. Po Warszawie jest ciężko jeździć, a on to robi tak płynnie i zupełnie mu to nie sprawia trudności.
Let's race. Wyzywam was wszyscy. Wszystkich wyzywam.
Możecie zobaczyć na kanale zresztą, jak prowadzi samochód.
Możemy się ustawić i będziemy się ścigać.
No nie no, bez przesady.
Warsaw Street Racing.
Nie będziesz tu żadnego street racingu reklamował. No same proszę.
Ja mam diesla, nie pojeżdżę. <laughs>
Kto ma ostatnie zdanie?
Ostatnie zdanie ma no Ania oczywiście, bo i jest ładniejsza, i mądrzejsza, i podejmuje <laughs> decyzje.
<laughs> Jestem dominująca.
I jest dominująca, tak.
Kto lepiej okazuje uczucia?
Ja?
Tak.
Ja.
Tak.
Jest. Nie. Naprawdę.
No naprawdę, no.
No to słucham. Bo ja nie byłem przekonany.
<laughs> Nie no,
Po tym, co słyszę od ciebie, to ja już nic o sobie nie wiem.
dobrze. Nie no, Patryk chyba lepiej okazuje uczucia.
Chyba, ale to ci się wydaje. Nic nie może być na pewno.
No, takie mam wrażenie, że tak, że ja jestem bardzo, bardziej wycofana.
Kto ma najwięcej odpału?
Odpałów, co to za słowo? Boże, nauczcie się po polsku mówić. Ale Ania, proszę. Ania ma najwięcej odpałów, bo Ania jest szalona. Ania zawsze szuka guza na przykład. I ona lubi, jak ktoś ją śledzi, <laughs> na przykład ktoś chce ją pobić, lubi wyjść w nocy.
Nie lubię! <laughs> Nie lubię.
A ja mówię, Ania, wróć do domu, jest zimno, jesteś przeziębiona, no ktoś cię zabije tam na ulicy, tam z pałami chodzą z takimi metalowymi. Nie, spoko. Będzie dobrze. No, ja tak do tej pory ci się udało, ale wiesz, że ja ci wróżę w przyszłości nieciekawe scenariusze.
Dziękuję.
A mnie tam nie będzie, nie zawsze mogę być.
Macie, Patryk założy nowy kanał, który będzie konkurencją dla wróżbity Macieja. On będzie wróżył przyszłość waszą.
Mam nadzieję, że dojdę do takich stawek, jak macie.
<laughs>
Kto częściej prowokuje do kłótni?
No Ania.
Tak, ja jestem tą...
Z tego powodu, że Ania zawsze wie lepiej.
Tak, jestem przemądrzała i jestem taką włoską kobietą, <laughs> która się irytuje.
Tu nie jest wycofana, ale przed chwilą była. Włoch i wycofanie. No,
Nie, ale to nie, Patryk jest takim Brytyjczykiem, takim spokojnym
flegma, pompatyczność.
flegma, tak.
Tak.
A ja jestem taką włoską kobietą, która dużo gada, awanturuje się, krzyczy, ręce podnosi.
Kto je więcej?
Ja. No tu się nie zgadzam się. Ania, proszę cię.
Jak Patryk potrafi przez 6 godzin nic nie jeść, tak?
To już jest żart, naprawdę. Ale to nie znaczy, że nie jestem głodny, a potem jak usiądę, to wiesz, ile ja jem?
Ale to czas mówi, że nie jest głodny. Ja się pytam, czy coś chce. Nie, nie, nic nie zjem.
No bo to tak jest. Ja jestem i byłem takim dzieckiem, które nic nie jadło. Na przykład w podróży 6 godzin gdzieś tam nad morze jechaliśmy i ja nic nie jadłem, bo po prostu chciałem przeżyć tę podróż i już być w domu. Tam było wszystko w porządku, tam mogłem sobie spokojnie zjeść, czułem się jak u siebie. Dlatego ja też jak jestem u kogoś nie jem, bo raz, że nie wypada tak mu zjadać wszystkiego z lodówki, prawda?
<laughs> Nic nie mam.
A po drugie, no biedno.
Nie jest u kogoś? Beznadzieja.
No Izabela lubi zjeść u kogoś.
No ja nie lubię jeść u kogoś, <laughs> ja się wstydzę po prostu.
<laughs>
Dlatego nie jem, no przepraszam cię, Ania. No. Ja wiem, że ty byś chciała mnie nakarmić i nakarmić.
Ale przed chwilą zjadłeś kanapkę.
No zjadłem, no bo już mnie zmusiłaś do tego. Ale było dobre.
A o czym w ogóle rozmawialiśmy?
Kto więcej je?
Aha, no jasne, że ja ciągle jem. Znaczy Patryk cały czas mu opowiadał o jakichś stejkach, które zjada tam w dużej ilości, ale ja jeszcze tego nie widziałam.
Stejki. To są najlepsze rzeczy, bo nawet na noc można zjeść steka, bo on ma samo białko i to się przetworzy. Serio.
Nie, jakoś...
I nie tyjesz od steków. Wiesz o tym.
Czyli mam jeść steki.
Możesz. Znaczy, nie wiem, czy twoja dieta na to pozwala, ale możesz.
To wszystko?
To wszystko.
O nie!
<laughs> Dobrze, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zerknąć na kanał Patryka,
O tak.
Zerknijcie, bo myślę, że warto.
dać łapki w górę.
No to.
Dla Izabeli oczywiście, bo Izabela była niezastąpiona.
Ale przede wszystkim to macie subskrybować tę panią, bo ona zasługuje na więcej.
Dobrze, już sobie posłodziliśmy. W takim razie do zobaczenia, do jutra. Buziaki, papa.